No, pogoda dopisała, było bardzo, można powiedzieć, gorąco, ale daliśmy radę. Od początku już kilka dni dziewczyny walczyły dzielnie na ringu. No i wybranym 12 zawodniczkom udało się dojść do finału. Walki stały na dość dobrym poziomie, także ogólnie wydaje mi się, że cały turniej wypadł bardzo dobrze.
Kolejny raz organizujecie dużą imprezę bokserską boksu olimpijskiego tutaj w Ciechocinku. To jest duże wyzwanie, to jest duża logistyka. Jak sobie z tym radzicie, bo naprawdę to jest duże wyzwanie i dużo energii pewnie pochłania.
No, bardzo dużo, przygotowujemy się do tego zawsze już kilka, kilka tygodni wcześniej, planujemy sobie wszystko. Na szczęście mamy fajny, sprawdzony duet. Już dość, tak jak tutaj pan powiedział, doświadczenie, jeśli chodzi o organizację, więc jakoś to tam zgrabnie nam to wszystko się udaje. Mamy tutaj włodarzy miasta, którzy chcą z nami współpracować.
No właśnie, tutaj przerwę troszeczkę, bo to chyba bardzo ważne, jak jest ta współpraca na linii miasto, a klub, organizator.
Tak, to jest bardzo ważna, można powiedzieć, że najważniejsza, ale pan burmistrz zawsze nas wspiera od samego początku, tak samo jak dyrektor SIR-u zawsze jest pomocny, nigdy nie odmówi nam pomocy. No a druga sprawa, logistycznie nasze miasto jest położone bardzo dobrze w centralnej Polsce. Mamy bardzo dużo hoteli, baza hotelowa jest naprawdę bardzo dobra, dlatego głównie wszyscy wyjeżdżają stąd bardzo zadowoleni.
No i tutaj widzę piękny obiekt, też hala dwa ringi, nie ma problemu, żeby postawić, to też ułatwia dużo pracę i ułatwia zawody, organizację zawodów.
Tak, zgadza się. No, udało nam się tutaj, że tak powiem, zakupić drugi ring na potrzeby właśnie tutaj takich imprez jak ta. Obiekt jest bardzo duży, można powiedzieć, że bardzo dobrze wyposażony, jeśli chodzi o zaplecze tutaj.
Wszystko to, co trzeba do takich zawodów, prawda?
Trzeba, szatnie, tak, to co trzeba, jest wszystko tak jak należy, więc cieszymy się, że mogliśmy po raz kolejny zorganizować taką wielką imprezę.
To pewnie nie po raz ostatni.
No myślę, że nie, ponieważ już mamy na wrzesień zaplanowane Mistrzostwa Polski Młodzików, więc zaraz można powiedzieć, po lekkim odpoczynku przygotowujemy się już do następnej imprezy.
Czyli ta passa tych turniejów, tych dobrych turniejów, które organizujecie, cały czas trwa. Można liczyć na to, że będą tutaj cyklicznie już gościły duże turnieje.
No, miejmy nadzieję, że współpraca tutaj z Polskim Związkiem Bokserskim cały czas będzie trwała, tak samo jak z włodarzami miasta i wspólnymi siłami nam się uda jeszcze nie jedną imprezę zrobić.
Dzięki wielkie, no i gratuluję.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam, dziękuję bardzo.
Zapraszamy do obserwowania nas na Facebooku, platformie X, Instagramie oraz TikToku.